Dziś jeden z takich materiałów, gdzie testy zajmują kilka dni, a sam film trwa zaledwie kilka minut. Moi drodzy, witam Was bardzo serdecznie. Marki Thermal Grizzly chyba nikomu przedstawiać nie trzeba. Produkują oni między innymi pasty termoprzewodzące. Dobre, wydajne, ale no niestety drogie. Natomiast kilka tygodni temu skontaktowali się oni ze mną i spytali się, czy nie przetestowałbym ich nowych produktów. Mianowicie Polartherm X osiem i X dziesięć. Pasty, które nie kosztują miliona monet, a podobno mają być wydajne. Także za chwilkę sobie to sprawdzimy. Wysłali mi też Duronauta. Poprawcie mnie, jeżeli się mylę, ale ta pasta jakoś pojawiła się chyba na początku tego roku. Także też zobaczymy, jak ona wypadnie. Poprosiłem, żeby dosłali mi jeszcze Cryonauta, czyli ich najpopularniejszy produkt, który testowałem niejednokrotnie na moim kanale. Ja dokupiłem jeszcze pastę Noctuy N T H dwa i jak i Arctica M X cztery, żeby mieć jakieś tam porównanie i odniesienie i zobaczyć, zwłaszcza jak wypadają te tanie produkty. No dobra, to teraz pozwólcie, że pokrótce Wam każdą z tych past omówię. Nie będę się zbytnio skupiał na danych technicznych, bo niejednokrotnie okazywało się, jak pasty testowałem, że na przykład pasta z super parametrami wypadała sporo gorzej od pasty, która te parametry miała słabsze. Zaczniemy może od tych nowości, czyli pierwsza z nich to Polartherm X osiem. Pasta, jak widać, w białej tubce, natomiast sama pasta no, nie jest koloru białego, jakby nazwa mogła na to wskazywać, jest ona szara. W pudełku znajdziemy jeden aplikator, który możemy sobie w tubkę wkręcić lub też szpatułkę do rozprowadzania pasty. Ta pasta generalnie dość ciężko się rozprowadza, także albo użyjcie tego aplikatora, całkiem nieźle to działa, lub też ewentualnie zaaplikujcie pastę na ziarno grochu, czy też powiedzmy krzyżyk, czy też dwie krechy, w zależności od tego, na jakim procesorze będziecie ją aplikować. Zakres temperatur działania tej pasty to od minus pięćdziesięciu do dwustu stopni Celsjusza. Druga pasta Polartherm X dziesięć, tutaj mamy po prostu inną nakrętkę, niebieską, tak samo niebieski aplikator, jak i niebieską szpatułkę. I tak samo jak poprzednik, ta pasta dość ciężko się rozprowadza i temperatury, w jakich ona działa, to tak samo minus pięćdziesiąt do dwustu stopni Celsjusza. Z pastą Duronaut, tutaj akurat przyjechała do mnie tubka sześciogramowa, dostajecie dwie szpatułki w dwóch różnych kształtach i również aplikator w kolorze czarnym. I tu dodam, że ta pasta bardzo ciężko się rozprowadza, także proponuję albo użyć tego aplikatora lub też aplikować pastę nie rozprowadzając jej równomiernie na I H S procesora. Zakres temperatur to minus dwieście do stu osiemdziesięciu stopni Celsjusza, także ta pasta już bardziej może się nadawać choćby do jakiegoś tam ekstremalnego overclockingu na ciekłym azocie. Kolejny delikwent to znany Wam pewnie dobrze Cryonaut, pasta, która do tej pory była najwydajniejszym produktem tej marki, nie licząc oczywiście ciekłego metalu. Tutaj poza tubką z pastą znajdziecie dwa aplikatory, nie ma żadnej szpatułki i pasta dość ciężko też się rozprowadza.
Zakres temperatur, w jakich pracuje, to minus dwieście pięćdziesiąt do trzystu pięćdziesięciu stopni Celsjusza. Czyli produkt również kierowany dla osób, które bawią się w ekstremalne O C na ciekłym azocie. I kolejny Kryonaut, tym razem z dopiskiem Extreme. Pasta w dwugramowej tubce i uwaga, te dwa gramy kosztują siedemdziesiąt pięć zeta, także nie mało. W opakowaniu znajdziemy dwa aplikatory, tym razem w kolorze takim kremowym i te na pewno się przydadzą, bo tą pastę dość ciężko się rozprowadza. Zakres temperatur tak samo jak poprzednio, od minus dwustu pięćdziesięciu do trzystu pięćdziesięciu stopni. Powoli zbliżamy się do końca. Pasta Noctuy N T H dwa w tubce trzy i pół gramowej i też warto dodać, że te pasty Noctua dorzuca do swoich chłodzeń. Zakres temperatur to od minus pięćdziesięciu do dwustu stopni Celsjusza, a jeżeli chodzi o rozprowadzanie tej pasty, to też nie jest to łatwe zadanie. No i została nam najtańsza pasta w zestawieniu, czyli Arctic M X cztery. Akurat ja kupiłem tubkę czterogramową. Zakres temperatur, w jakiej pasta pracuje, to od minus pięćdziesięciu do stu pięćdziesięciu stopni Celsjusza i jest to pasta, która bardzo łatwo się rozprowadza. Ok, tyle wydaje mi się z ważniejszych rzeczy. Za chwilkę zobaczycie wyniki testów. No będzie to dosłownie jeden wykres. Jak mówiłem na początku, testów było dużo, a omawianie wyników będą trwać krótko. Jak testowałem? Mianowicie na mojej platformie testowej, na której testuję chłodzenia, czyli Intel dwanaście tysięcy dziewięćset K ustawiony na dwieście dwadzieścia pięć watów. Chłodzenie to Be Quiet Dark Rock Pro pięć. Wentylatory na tym chłodzeniu ustawiłem na wartość stałą tysiąc dwieście na minutę. Specjalnie tak nisko, żeby no, te pasty miały co robić, że tak powiem, żeby temperatura była maksymalnie jak najwyższa, ale żeby nie dochodziło do throttlingu. Także takie ustawienia wydawały mi się najbardziej sensowne. Każda pasta wygrzewana była przez godzinę czasu, potem dziesięć minut przerwy i trzy testy właściwe po piętnaście minut w Prime dziewięćdziesiąt pięć. Rzecz jasna pomiędzy tymi testami właściwymi też były dziesięciominutowe przerwy. Także zerknijcie, jak to wszystko wypadło. Jak widać, najwydajniejszą pastą okazał się Duronaut, wyprzedzając może nieznacznie, ale jednak dwóch dotychczasowych liderów tej marki, czyli pasty Kryonaut. Miło zaskakują też nowości Polartherm, zwłaszcza X dziesięć, która ma identyczną wydajność jak sporo droższa Noctua. No i Polartherm X osiem delikatnie wyprzedził pastę M X cztery, a dodam, że te pasty kosztują praktycznie te same pieniądze. Także biorąc pod uwagę stosunkowo niewielki rozstrzał w temperaturach pomiędzy tymi pastami, które dziś testowałem, okazuje się, że dla przeciętnego Kowalskiego, który nie będzie robił ekstremalnego O C na ciekłym azocie, nie ma sensu do tych droższych past dopłacać. Choćby Duronaut, który wypada no bardzo dobrze, ale gram tej pasty wyniesie Was dwanaście zeta, gdzie Polartherm X dziesięć sześć, czyli połowa ceny. Mało tego, widziałem te pasty dostępne w tubkach czterdziestogramowych za sto trzydzieści pięć złotych, czyli wychodzi na to, że gram tej pasty wyjdzie Was niecałe trzy i pół zeta, a X osiem jest jeszcze tańsza, bo kosztuje za czterdzieści gramów, e, dziewięćdziesiąt złotych, czyli około dwa i dwie dziesiąte polskiego złotego, także to wyjdzie jeszcze taniej jak M X cztery. No na pewno nie ma sensu w przypadku takiego normalnego kompa, czy też laptopa, czy karty graficznej, bez jakiegoś tam ekstremalnego C kupować choćby Kryonauta, czy też Kryonauta Extreme.
Ta pasta jest mega droga, przypomnę, za dwa gramy siedemdziesiąt pięć złotych. Być może ona będzie dobrze wypadała i pewnie będzie, aczkolwiek tego nie sprawdzałem i sprawdzić nie mogę. E, powiedzmy podczas O C na ciekłym azocie, ze względu na ten szeroki zakres temperatur, przypomnę, od minus dwieście pięćdziesiąt do trzystu pięćdziesięciu nawet stopni Celsjusza. No ale dla, jak mówię, przeciętnego Kowalskiego to kompletnie sensu nie ma. Moi drodzy, na dzisiaj to byłoby tyle, także Wam bardzo dziękuję za uwagę. No w końcu Thermal Grizzly ma coś sensownego, znaczy chodzi mi o cenę oczywiście w swojej ofercie. E, jeszcze pamiętam niedawno, że za gram Cryonauta tego zwykłego trzeba było płacić trzydzieści dziewięć złotych. Te pasty trochę staniały, ale też około trzech dych za jeden gram trzeba wybulić, także no to jest, jak mówię, to jest sporo pieniędzy. Linki do past zostawię w opisie tego filmu, gdyby ktoś był zainteresowany. Na dzisiaj, jak mówię, wszystko. Dzięki za uwagę, pozdrawiam, cześć.